Cieszę się bardzo, że inwestujemy w coś, co jest przyszłością pola walki. De facto teraźniejszością i przyszłością pola walki, czyli w statki bezzałogowe, w drony. Kolejny zakup FlyEye'ów, które służą do rozpoznania, które są jednym z ważniejszych elementów już dzisiaj w polskiej armii, bo przypomnę, że podpisaliśmy umowę ramową na czterysta zestawów i po kolei realizujemy etapy wykonawcze. Dlaczego to się dzieje takimi etapami? Dlaczego nie podpisujemy jednej umowy wykonawczej? Bo z miesiąca na miesiąc nasi partnerzy, firmy produkujące najlepszy sprzęt rozwijają swoje umiejętności i zdolności. I my po prostu kupujemy najnowszą wersję. Podpisaliśmy umowę ramową na zakup tysiąca siedmiuset dronów FlyEye. Ale każdego dnia, można powiedzieć, każdego tygodnia, każdego miesiąca mamy do czynienia z nową wersją tych statków bezzałogowych. Dzisiaj kupujemy pięćdziesiąt dwie sztuki, które zostaną dostarczone do końca roku w najnowszej wersji. Koszt tego kontraktu to jest około sto milionów złotych, czyli to już jest bardzo poważna sprawa związana z doposażeniem Wojska Polskiego.
Umowa ramowa jest umową, która w pewnym sensie stabilizuje działania podmiotów. To jest dla nas niesłychanie ważne, ponieważ my mamy w tym momencie perspektywę i wiemy, w jak tej perspektywie działać. Kolejne umowy wykonawcze potwierdzają i budują tak, że mamy nasze zaufanie i wiara w to, że są kupowane systemy, wzrasta. Ten kontrakt jest kontraktem też pokazującym, jak niezwykle ważne jest przygotowanie produkcyjne, produkcja seryjna danego wyrobu. Zawieramy go dzisiaj, to jest połowa listopada, tak? A dostawa, no myślę, że na początku grudnia będzie zrealizowana, tak? To, co pokazuje, że tylko produkcja seryjna, tylko poważni producenci są w stanie realizować w sposób szybki, skuteczny te rzeczy, które są niezwykle potrzebne.
Też ważna informacja, mówiłem od samego początku, mówiliśmy z panem ministrem Bejdą o powołaniu wojsk dronowych. I to staje się faktem, podpisałem decyzję, od pierwszego stycznia Inspektorat Wojsk Dronowych zostanie powołany. Przygotowaliśmy to w tym roku, zrealizowaliśmy. Nic nie było w tym zakresie realizowane przez naszych poprzedników. Niestety nie stawiali tak jak my na drony, nie stawiali tak jak my na statki bezzałogowe. My będziemy rozwijać wojska dronowe, które dotyczą nie tylko latających statków bezzałogowych, tylko, nie tylko dronów powietrznych, ale też lądowych, nawodnych i podwodnych, czyli we wszystkich domenach, w których mogą drony funkcjonować. One są bardzo potrzebne w rozpoznaniu, w zintegrowanym systemie, z Apaczami, z F trzydzieści pięć, z Abramsami. Przed Apaczami muszą lecieć drony, żeby to rozpoznanie było pełne. Mamy całą koncepcję, po co wojska dronowe, żeby też powstało prawdziwy, z prawdziwego zdarzenia centrum szkolenia, obsługi, umiejętności zawładnięcia statkami bezzałogowymi przez naszych żołnierzy. To jest nasza koncepcja autorska, którą wdrażamy, realizujemy.